Cześć, witaj na moim jogowym kanale. Nazywam się Mary Kate i zapraszam Cię na Gentle Yoga. Jeżeli chcesz rozbudzić się rano albo rozluźnić ciało przed zaśnięciem, to jest piętnaście minut dla Ciebie. Jeżeli masz ochotę na inne praktyki, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału. A na teraz usiądź sobie wygodnie, możesz usiąść na piętach, rozsunąć kolana na zewnątrz, odłożyć dłonie na kolana. Zamkniemy na moment oczy, przeniesiemy naszą uwagę na oddech. Postaramy się wydłużyć każdy kolejny wdech i każdy kolejny wydech. Zaobserwować, dokąd oddech dociera w ciele. Czy czujesz go w klatce piersiowej? Czy czujesz, jak pod jego wpływem rozszerzają się żebra, jak unosi się brzuch? Może jest jakieś miejsce w ciele, które szczególnie potrzebuje dzisiaj oddechu. Spróbuj skierować tam swój oddech. Otulić to miejsce powietrzem. Postaraj się usłyszeć swój oddech. Weź jeszcze pięć spokojnych wdechów i luźnych wydechów. Z kolejnym wydechem opuść głowę do dołu, przyciągając brodę do mostka. Weź tutaj głęboki wdech i z wydechem opuść głowę na prawą stronę, przyciągając ucho do ramienia i wdech do centrum. Płynny wydech na lewą stronę i z wdechem wracamy. W tempie własnego oddechu zataczamy szyją delikatne półokręgi.
Nie przyciągamy ramion do uszu, tylko pozwalamy głowie swobodnie opadać. Powoli zatrzymujemy się w centrum, podnosimy głowę do naturalnego ułożenia i zaczynamy delikatnie rolować ramiona do tyłu. Unosimy je jak najbliżej, przyciągając do uszu i z wydechem opuszczamy do tyłu, tak jakbyśmy chcieli, żeby nasze łopatki spotkały się z tyłu na plecach. Staramy się zbytnio nie wypychać miednicy do przodu, żeby nie zapadać się w dole pleców. I oddychamy nadal głęboko, spokojnie. Zatrzymujemy barki, z wdechem unosimy dłonie nad głowę, łączymy dłonie i z wydechem przyciągamy je przed sobą. Powtarzamy wdech do góry i wydech. Góra, wdech. Wydech, przyciągamy dłonie. Oddychamy do góry i do dołu wydech. Góra, wdech. I wydech. Dłonie przed mostkiem odkładamy dłonie na uda. Prawą dłonią łapiemy za głowę, wyciągamy lewą rękę do boku, dłoń napięta, czubki palców wycelowane w sufit i powoli przyciągamy prawą dłonią głowę do boku. Mały ruch tworzy niesamowite rozciąganie w linii od czubków palców dłoni po szyję, kark. Trzymamy. Z wydechem staramy się rozluźnić i jeszcze dalej pozwolić głowie opaść, delikatnie ją przyciągnąć.
Z wydechem rozluźniamy uchwyt i zmieniamy stronę. Prostujemy prawą dłoń do boku i lewą dłonią przyciągamy głowę do ramienia. Ok. Wypuszczamy głowę, opuszczamy dłonie z powrotem do dołu. Powoli przechodzimy, wędrujemy nimi naprzód maty. Wyciągamy się jak najdalej do przodu. Kolana zostają rozsunięte na boki. Opuszczamy klatkę piersiową jak najbliżej do maty. Możemy zamknąć sobie oczy. Czujemy, jak otwierają się barki, klatka piersiowa. I powolutku wędrujemy dłońmi na prawą stronę, czując mocne rozciąganie w lewym boku tułowia. I przechodząc przez centrum, zamieniamy stronę i wyciągamy się na lewo. Wracamy dłońmi do przodu i powoli podnosimy pośladki do góry, zwężamy kolana i przechodzimy do klęku podpartego. Wdech, wyginamy kręgosłup w kierunku maty, wzrok na sufit. Wydech, przyciągamy brodę do mostka, koci grzbiet. Góra, wdech. Wydech, koci grzbiet. Wdech, patrzymy na sufit. I wydech, broda do mostka. I wdech. Wydech. I wdech.
I wydech. Wracamy do pozycji neutralnej. Powoli odkładamy czubki palców stóp na matę i podnosimy pośladki do pozycji psa z głową na dół. Możemy zatrzymać zgięte kolana. Stopy są na szerokość bioder, pośladki mocno ciągną w stronę sufitu. Puszczamy głowę luźno. Staramy się delikatnie doprostowywać kolana. Teraz prostując lewe kolano, zginamy prawe, stajemy na czubki palców, tak jakbyśmy chcieli odłożyć żebra na prawe udo i z wdechem zmieniamy stronę. W rytmie własnego oddechu przestępujemy z nogi na nogę, delikatnie uginając raz prawe, raz lewe kolano. Pięty ciągną do maty. Powoli podchodzimy stopami na środek maty i podsuwamy dłonie pod barki. Zostajemy w skłonie. Możemy mieć ugięte kolana i powoli staramy się przyciągnąć klatkę piersiową do nóg, doprostować kolana. Z wydechem przyciągamy się coraz dalej do nóg. Możemy złapać przed ramionami za łydki i delikatnie przyciągać się do nóg. Tak daleko jak sięgamy, tak daleko jak możemy. Powoli zginamy kolana, odkładamy dłonie na maty pod barkami i prostując prawe kolano, zginamy lewe i prawa dłoń odkręca się w stronę sufitu.
Wzrok na dłoń w górze. Głęboki oddech. Z wydechem zginamy prawe kolano, prawa dłoń na matę i prostując lewe kolano, lewa ręka sięga w stronę sufitu. Odkręcamy klatkę do boku. Wzrok do góry. Z wydechem zmieniamy stronę, wracamy na prawo, prosta prawa noga. Głęboki oddech. I wydech. Zmieniamy stronę. Lewa noga się prostuje. Wyciągamy lewą dłoń do góry. Odkładamy obie dłonie na matę, kolana zgięte i powoli kręg po kręgu rolujemy się do góry. Prostujemy plecy i wstajemy. Bierzemy głęboki wdech. Łączymy stopy na macie. Wdech, dłonie do góry. Z wydechem wracamy do skłonu, przyciągamy się do nóg. Z wdechem prostujemy się, wracamy do góry. Wydech, skłon do nóg. Wdech, góra. Z wydechem delikatnie postaramy się odchylić do tyłu, wysuwając biodra do przodu. I z wdechem wracamy. Wyciągamy się maksymalnie do góry, wdech. Z wydechem opuszczamy ręce i wyciągamy się na lewą stronę. Wracamy do centrum i płynnie wyginamy się do prawej strony. Wdech w centrum i wydech, skłon do nóg. Przyciągamy czoło do łydek. Z wdechem prostujemy plecy, dłonie pod barkami i powoli rozsuwamy stopy na zewnętrzne krawędzie maty, palce do zewnątrz i opuszczamy pośladki na dół do pozycji malasany. Łączymy dłonie na mostku i staramy się łokciami rozepchać kolana na zewnątrz.
Doprostowywujemy kręgosłup. Czubek głowy ciągnie w kierunku sufitu. I delikatnie odkładamy pośladki na matę i wyciągamy proste nogi przed sobą. Siadamy wygodnie. Bierzemy głęboki wdech i z wydechem opadamy klatką piersiową do przodu. Wyciągamy się jak najdalej. Staramy się utrzymać aktywne nogi, napięte stopy i z każdym wydechem opadać bliżej w kierunku nóg. Powoli przyciągamy prawe kolano do siebie, podnosimy się, odkładamy prawą dłoń z tyłu za pośladkami, podnosimy lewą dłoń do góry i zahaczając łokieć o kolano, odkręcamy się do tyłu, staramy się spojrzeć jak najdalej za siebie, stopa z przodu zostaje aktywna. Staramy się nie zapadać w prawym barku, tylko mocno wyciągać klatkę do góry. Słyszymy swój oddech. Patrzymy coraz dalej za siebie. Z wydechem wracamy do centrum. Kładziemy prawe kolano do boku, lewa ręka tym razem odkłada się do tyłu za nami i wypychamy biodra do góry. Otwieramy klatkę piersiową. Oddychamy głęboko. I powoli siadamy z powrotem, prostujemy prawą nogę, przyciągamy lewe kolano, lewa dłoń zostaje z tyłu, podnosimy do góry prawą i zahaczamy o lewe kolano, odkręcamy się do tyłu. Aktywny skręt, głęboki oddech.
Powoli wracamy do przodu, kładziemy lewe kolano na macie i wyciągamy się do góry, otwieramy biodro, wypychamy je w kierunku sufitu. Jeszcze jeden oddech tutaj. I z wydechem wracamy na matę. Przyciągamy lewą stopę do prawej. Łączymy stopy. Możemy objąć je dłońmi. Doprostowywujemy plecy i staramy się wyciągnąć do przodu i wejść w skłon z kolanami swobodnie spływającymi na boki maty. Możemy wyciągnąć dłonie do przodu. Zostaniemy tutaj na kilka oddechów już do końca praktyki. Z każdym wydechem starając się opaść delikatnie bliżej do maty. Możesz zamknąć oczy, puścić oddech luźno, pozwalać biodrom otwierać się i opadać na matę.
Delikatnie zacznij rolować kręg po kręgu do góry. Usiądź wygodnie. Weźmiemy jeszcze jeden głęboki oddech, unosząc dłonie do góry i opuszczając połączone dłonie na mostek. Namaste. Dziękuję bardzo za wspólne ćwiczenia, za wspólne powitanie dnia albo go pożegnanie. Mam nadzieję, że czujesz się odprężony, rozluźniony i mam nadzieję, że zobaczymy się na macie już wkrótce po raz kolejny. Dzięki, <laughs> do zobaczenia.